Super Januszu, na pomoc!
Pędzę wątrobą.
Chcę zrobić zakupy, ale boję się skrytych słodzicieli. To cukry ukrywające się pod różnymi nazwami w jedzeniu i napojach, nawet tych niesłodkich. Użyj swojego cukrowego rentgena.
O nie, to wszystko jest pełne ukrytego cukru.
Nie dam rady tyle metabolizować.
Wiejemy! Proszę pani, niech pani nie pije tego nektaru owocowego.
Dlaczego?
Jest bardzo słodki i nie ugasi pragnienia. Proszę wziąć wodę, zdrową dla wątroby.
Super!
Proszę pana, proszę tego nie brać. Ma więcej cukru niż pączek z lukrem. Z mrożonek polecam mieszankę warzywną.
Tyle cukru. Znacznie więcej niż 5 łyżeczek dopuszczalnych w dziennej diecie zgodnie z zaleceniem WHO.
Ludzie, chrońcie swoje wątroby przed skrytymi słodzicielami. Od nadmiaru cukru mogą się stłuszczyć. Czytajcie etykiety. Jeśli nie znacie jakiegoś słowa, szukajcie go na naszej stronie. Kupmy sobie zdrowe płatki owsiane.
Mój bohaterze.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania.